Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj znowu jesteśmy gotowi do wyjścia. Jest piątek, godzina 18:34 i postanowiliśmy, w sumie bardziej spontanicznie, bo postanowiliśmy wczoraj, że dzisiaj pojedziemy do Francji. Mamy 221 km, jedziemy do miejscowości przy samej granicy, gdzie jest trochę, wiecie, więcej gór. <laughs> To są bardziej takie wzgórza niż prawdziwe góry, ale jest już to coś innego niż mamy tutaj, także jesteśmy bardzo podekscytowani. Znaleźliśmy znowu miejsce do spania w nocy na Park for Night. Nie ma dużo zdjęć. 3 zdjęcia są średnie, jedno jest ok, ale miejsce wygląda pięknie, także zaryzykujemy i pojedziemy tam. Myślę, że dojedziemy, jak już będzie się powoli robić ciemno, więc trochę lipa, ale no musimy zajechać jeszcze do rumuńskiego sklepu, kupić jakieś jedzenie. Generalnie kupiliśmy sobie w końcu grilla, czajnik, także ten wyjazd powinien być dużo lepszy. Wszystko Wam pokażemy na miejscu. Tym razem mamy dużo więcej bagaży i chcemy wziąć wózek, bo jednak będziemy we Francji, więc będziemy chcieli gdzieś po prostu wyjść z Enzo. No i mam nadzieję, że
It's nice. Wow.
będziemy celebrować. <laughs> No, także mam nadzieję, że spodoba Wam się dzisiejszy filmik i Was serdecznie zapraszam do oglądania. A Pan co tutaj robi? Pan puzzle układa? Ale zaraz wychodzimy. Wychodzimy zaraz. O-o. Rodzinka zapakowana. Jedziemy teraz do sklepu, do marketu najpierw, później do rumuńskiego sklepu, bo musimy kupić 2 pomidory i cebulę, a to nie wiemy, czy jest w rumuńskim sklepie. I ja chcę sobie jeszcze wziąć coś tak na szybko do zjedzenia, jakiegoś pączka czy coś w tym stylu, bo po prostu zgłodniałam i generalnie czuję się już zmęczona dzisiejszym dniem, bo przez to, że Enzo był chory, miał też słabsze dni, więc no czasami tak bywa.
I would be up waiting for
Gigi poszedł do rumuńskiego sklepu, tam możecie zobaczyć rumuńską flagę. A Enzo nam prawie zwymiotował, jak tutaj już dojeżdżaliśmy, ale odkręciłam szybko klimę i jakoś mu się poprawiło i zaczął prawie zasypiać, ale nie zasnął, nie udało się, także teraz znowu jest odrodzenie mocy, ale mamy nadzieję, że zaśnie, bo trochę się zestresowałam. Pał, pał! Gigi wrócił i mamy tradycyjnie nasz kozonak. Co tu jeszcze mamy?
You see? We have 218 kilometers.
Okej, czyli stąd jest 3 km mniej niż z domu. Mamy to, co ostatnio, tylko trochę inne, bo z sezamem. Ser, it's a cow and sheep.
Yeah.
To jest ser z mleka krowiego i z owczego.
Mix.
I mamy takie mięsko. To się w ogóle nazywa slanina, prawie jak nasza słonina, tylko że to nie jest nasza słonina, to jest mięso tak naprawdę.
you if you had to leave.
I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say
Jesteśmy już we francuskiej części Belgii, zostało nam dosłownie 100 km. Enzo się jeszcze trzyma, nie narzeka dużo, bardziej się śmieje. W ogóle ma nowego smoczka i cały czas go żuje. On go nie cycka, tylko go żuje i po prostu mam wrażenie, że zaraz go rozerwie.
that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh,
Dojechaliśmy na miejsce, Enzo śpi z tyłu, więc mówię trochę ciszej. I w ogóle jak tutaj wjechaliśmy, mieliśmy chyba krótkie światła włączone i nic nie widzieliśmy. Ja tak mówię, co tam jest woda, bo naprawdę czarno było. I tam jest po prostu rzeczka z kamieniami i tam jest taki mini, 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 mini wodospadzik. Naprawdę cudownie to wygląda. Mam nadzieję, mam wręcz pewność, że rano to będzie wyglądać jeszcze lepiej, bo teraz po prostu dużo nie widać. A w ogóle po drodze widziałam szopa. Pierwszy raz w życiu widziałam szopa. Dosłownie zobaczyłam tylko takie dwie, wiecie, białe kropeczki, po prostu odbijało mu się od oczu światło z naszego auta. I krzyknęłam do Gigiego, że szop, a on, ale że co? I nie pamiętałam, jak to się nazywa po angielsku i w ogóle nie wiedziałam, że w Belgii są szopy, bo to było jeszcze w Belgii. I się okazało, że we Francji, Belgii, Niemczech, Holandii, w całej tej części Europy są szopy i nawet w Polsce są szopy. Nie wiedziałam o tym, teraz już wiem, więc się obawiam, że będzie trochę ich więcej, ale mam nadzieję, że się z nimi nie spotkamy. No, teraz będziemy rozpakowywać wszystko, robić nasze łóżko i szykować mleczko i jedzonko dla nas. Także myślę, że już dzisiaj nic nie nagram, bo jest po prostu ciemno, zimno i chcemy wszystko przygotować, żeby się po prostu położyć spać, bo też jesteśmy zmęczeni. Jest godzina 22:58, 23. Także do zobaczenia jutro.
I just wanna love you right. Oh, oh.
Witam się z Wami kolejnego dnia. Enzo już trochę odwala. Dosłownie kiedy zaczęłam nagrywać. Cały czas był taki milutki, śmiał się. Zaczęłam nagrywać i się zaczęło. Jemy sobie kozionek i mamy tutaj po kawce. I powiem Wam, że jak się obudziliśmy, to po prostu widok przepiękny. I wydaje nam się, że działka, którą chcieliśmy kupić w Rumunii, wyglądała mniej więcej podobnie, bo tam też była rzeczka. Działka była między dwoma górami, bardziej wzgórzami niż górami, bo tu jakieś takie ogromne góry nie są. I po prostu jest tutaj przepięknie. Ptaki śpiewają i dosłownie czujemy się jak w środku natury. Poza tym, że tutaj zaraz tak naprawdę przy tej ławce jest ulica. Także nie można mieć wszystkiego. No dzisiaj plan jest taki, że będziemy eksplorować sobie Francję. Nie mamy konkretnego planu, po prostu wiemy, że chcemy sobie pojechać w jakieś mniejsze, myślę, miejscowości.
No i w ogóle co zauważyliśmy, to tam są dwie rzeki, nie jedna. One się łączą i tam jest właśnie ten wodospadzik. No jest tu naprawdę przepięknie. Jedyny problem to jest to, że tutaj za mną jest taka niby łąka. Zaraz Wam to wszystko pokażę. I po prostu są dziury. W sensie, no dosłownie jest taka ziemia, że Enzo się ciężko chodzi. Co, Enzo? Nie wolno dotykać telefonu mamy.
I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes. I just wanna love
Halo, gotowi?
Idziemy.
Jedziemy?
Idziemy do domu.
Tak?
Nie do domu, e?
Nie do domu. Jesteśmy już gotowi, żeby jechać, ale tak jak Gigi mówi, nie do domu, tylko zadecydowaliśmy, że sobie pojedziemy w takie mniejsze miejscowości slash wioski we Francji. Bo jak jechaliśmy tutaj wieczorem, to widzieliśmy, że domy są porobione ze starego kamienia. W sensie, no są stare i widać, że są z takiego nieidealnego kamienia. Nie tak jak macie w Belgii czy w Holandii, że jest ta idealna taka cegła, tylko właśnie taki klimat takiej francuskiej prowincji. I bardzo nam się to podoba, także chcemy pojechać w takie miejsca, żeby poczuć ten klimat. I mam nadzieję, że znajdziemy jakieś fajne rzeczy, bo generalnie jedziemy chyba bardziej w losowe miejsce i dajemy się po prostu przygodzie wciągnąć. Nie planujemy za bardzo, bo jak sobie zaplanujemy, to zawsze później możemy się zawieść. No jak nic nie planujemy, no to mogą być miłe niespodzianki. Także lecimy i widzimy się już na następnym miejscu.
the day I die. Oh, oh,
Jedziemy!
Idziemy.
O czym zapomniałam Wam wczoraj wspomnieć, to to, że kupiliśmy sobie krzesełka rybackie i grilla. Krzesełka mamy tutaj, ale grill jest zapakowany, więc na pewno pokażemy go Wam wieczorem, ponieważ wieczorem, bardziej po południu chcemy sobie zrobić grilla. Także na pewno dzisiaj też będziemy szukać w sklepach mięska takiego na grilla. Nie możemy się już doczekać, bo jeszcze w tym roku nie robiliśmy grilla. Robiliśmy takiego domowego, ale wiecie, to nie jest to samo.
wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever.
Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody,
Najmłodszy zawodnik odpadł. My wykorzystaliśmy sytuację i sobie przygotowaliśmy jedzonko. Mamy tutaj to rumuńskie mięsko, rumuński <laughs> ser, pomidor, nie rumuński. I co? I cebulę. I chlebek oczywiście belgijski. Przyjechaliśmy na punkt widokowy w zasadzie, ale zobaczyliśmy, że jest taka piknikowa ławeczka, więc po prostu wykorzystaliśmy sytuację i postanowiliśmy zjeść, bo już się robiliśmy głodni. Enzo i tak potrzebuje dobrze pospać, normalnie powinien pospać 3 godziny. Nie sądzę, że to będą 3 godziny, no ale niestety tak to jest, jak jest się w ruchu. Będziemy chcieli sobie zobaczyć tutaj dookoła w ogóle, jak tutaj jechaliśmy. To się trochę baliśmy o samochód, <clears throat> bo naprawdę była stroma, stroma, stroma droga. Taka, że miałam wrażenie, że po prostu zaraz polecimy do tyłu. Dawno nie widziałam takiej drogi, nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek widziałam, nawet we Włoszech. Także wiecie, my normalnie nie przebywamy w górach, więc nas trochę zaskoczyła ta droga. Gigi chwilę przed powiedział, o za 2,5 kilometra mamy być na górze, nie wiem, jak to będzie. A Francja mu odpowiedziała, tak. No, także wjeżdżaliśmy naprawdę stromą górą, ale teraz już jest ok. Plan jest taki, no, że później sobie tutaj pochodzimy, a następną rzeczą, jaką zrobimy, to będzie na pewno wizyta w sklepie, bo musimy kupić rzeczy na grilla i też musimy później znaleźć miejsce, gdzie tego grilla można zrobić, bo chyba nie wszędzie można, tak mi się wydaje.
love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh.
Zobaczcie, kto tutaj się obudził. Był zaskoczony, że mamy takie krzesełka, od razu chciał na nich usiąść. A druga sprawa to pał pał, piłeczka. Uważaj, miśku, tak? Bo tam jest dziura z tyłu. Pał pał. Pał pał czy krzesełko? Także teraz damy się Enzo trochę rozbudzić. Zaraz będziemy go przebierać, bo już jednak trochę jest za ciepło na długi rękaw i Enzo. I na długie skarpetki i te spodnie, także założę mu leginsy i krótki rękawek. I przewinę maluszka i pójdziemy sobie tutaj na spacerek. Teraz widzę w ogóle, że mu włosy, tak jak mi, od słońca się robią po prostu jaśniejsze. Słodko. No, także będziemy szli na spacerek, a później, tak jak mówiłam, będziemy szukać jakiegoś sklepu. Enzo, chcesz się pobawić piłeczką?
Ja? No to idź do taty. Robimy małe porządki i idziemy zobaczyć widok, który Gigi mówi, że jest przepiękny. Ja jeszcze tam nie byłam. Chciałam poczekać, aż Enzo wstanie. Teraz szybko sprzątamy, nie chcemy zostawiać rzeczy. A tylko to teraz na chwilę tutaj położę. Tylko to tylko na chwilę teraz położę. Gdzie idziesz? Wyrzucić? Okej, chodź. Mama ci pomoże, bo chyba nie dosięgniesz, co? Czy dosięgniesz? Chodź. Opa! Brawo. I wracamy. Wracamy. Brum, brum, daj rączkę. Co przyjechało? Brum, brum, tak. Brum, brum.
I just wanna love you right.
No, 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 no. Zaraz oboje zlecimy, misiek.
End of time. I just wanna hold you for forever.
<laughs> Co jak oboje polecimy? Bum, bum będzie, no. Chodź do mamy na rączki, co? Chodź do mamy.
Take you there.
O, chodź tu. O. Tu jest ten most, co jechaliśmy. I tam są flagi ze świata. Jest hiszpańska, czeska i polska i rumuńska są w jednej linii, naprzeciwko siebie. To znak, misiu. Tak, piękny widok, co? A. Enzo się trochę rozzłościł, bo nie wiem czemu, chyba jest głodny, ale nie chce mi nic jeść. To jest najgorsze. Ten chłopak nie chce jeść teraz przez tą chorobę. Tutaj w ogóle jest jakiś pomnik. Nie mam pojęcia jaki, dlatego nie będę się rozpowiadać na ten temat. Tu jest coś napisane, ale wszystko jest po francusku. Także średnio.
Pe unde vrei să mergem partea aia,
Ale powiem wam, że to tutaj wygląda mega malowniczo. Znowu mówię, że malowniczo, ale tak po prostu jest. Fajnie tutaj w górach widać, gdzie jest cień, a gdzie jest słońce. Wow, tego się nie widzi w Holandii.
Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time.
Tak jak mówiliśmy, teraz będziemy jechać do sklepu i będziemy organizować naszego grilla. Enzo, no co ty? Potknął się chyba o własne nogi. <laughs> Tak to bywa z dziećmi.
Boom!
No, także teraz idziemy szukać sklepu i I w sklepie będziemy szukać mięsa i węgla. Coś jeszcze? Chyba nie, ale Enzo musi najpierw zjeść. Ale mi odmawia. Już kilka razy pytałam, on cały czas, że nie. Chyba trzeba będzie zmusić. <laughs> Przyjechaliśmy do Aldiego, jak możecie zobaczyć w tle. I szukaliśmy teraz miejsca w aucie. Teraz szukaliśmy miejsca, gdzie będziemy mogli zrobić grilla. Wydaje nam się, że znaleźliśmy jedno miejsce. Jak tam dojedziemy, to zobaczymy. Mamy nadzieję, że będzie spoko. Jeśli miejsce nam się nie spodoba do spania, to ewentualnie sobie po prostu pojedziemy do lasu gdzieś spać. Bo to miejsce, które znaleźliśmy, to nie jest takie miejsce bardzo odizolowane, tylko jest to nadal jakby trochę w mieście. Także zobaczymy, jak nam się będzie podobać. Póki co idziemy po rzeczy na grilla, a później będziemy kombinować. Przyjechaliśmy do drugiego sklepu, do Intermarché, ponieważ w Aldim nie było węgla i w sumie mięsa za dużo nie było, co nas zdziwiło, dlatego idziemy do jeszcze jednego sklepu. Znaleźliśmy i węgiel, i mięsko. W ogóle zrobił nam się już trochę bałagan w aucie, ale to na pewno ogarniemy. I w ogóle zobaczcie, jakie to jest super. To jest taki bardzo szybki grill, który się po prostu odpala od dołu. Samo się zapala i tak naprawdę wy tylko czekacie 15 minut i macie taki gotowy węgiel już rozgrzany. Myślę, że to jest mega fajna opcja, więc wzięliśmy sobie już 3 na przyszłość, bo jest to też bardzo czysta opcja, w sensie nie wozimy ze sobą wielkiego worka węgla, tylko po prostu mamy takie malutkie, czyściutkie boksiki. Dojechaliśmy do miejsca, gdzie chcieliśmy zrobić naszego grilla, ale okazało się, że to jest zwykły, najzwyklejszy parking i no raczej średnio. Naprawdę nie widzę nas tutaj robiących grilla. Też ze względu na to, że tutaj są po prostu rybacy i no jest zbyt dużo ludzi, żeby po prostu sobie grilla rozpalić. Tak zresztą bym powiedziała, że w mieście, bo to jest dosłownie przy rzece, może tutaj jest ogrodzone, ale i tak no nie jest to jakieś odludzie. Więc szukamy bardziej takiego odludziowego miejsca, żeby po prostu było tak spokojniej, bo tutaj co chwilę ktoś i na rowerze jeździ i przechodzi, także no nie chcemy się w takie miejsce ładować. Gigi już szuka kolejnego miejsca. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby szukać parkingu. Myślę, że bardziej i tak tego miejsca w przyrodzie. Ewentualnie jak już naprawdę nic nie znajdziemy, no to wrócimy tam, gdzie byliśmy. Zobaczcie, jakie piękne miejsce, do którego dojechaliśmy. Tutaj z tyłu też są góry, pole z kwiatkami i dwa kampery. Także no średnio, no to są też ludzie z Belgii.
The Albergias.
Generalnie no średnio, żeby tutaj robić grilla. Bardzo chcieliśmy być tacy, wiecie, odizolowani sami i tak dalej, no ale tutaj to raczej średnio.
I po prostu to nie ma sensu, nie wiem, musimy znaleźć kolejne miejsce, ale teraz wszystko jak szukamy, to się wydaje daleko, bo wjechaliśmy gdzieś w jakieś miejsce, które dosłownie na tej aplikacji Park for Night, tam było tylko jedno miejsce, tutaj było tylko jedno miejsce i w zasadzie wszystko teraz jest daleko. A no trochę się boimy o auto, w sensie strasznie je męczymy w tych górach, bo tutaj naprawdę nie jest tak, że jedziecie powoli w te góry, tylko po prostu jak chcesz być w górach, to Francja ci postawi drogę prawie 90 stopni. Także no trochę, trochę słabo, ale no niestety w takie drogi się wpakowaliśmy, teraz musimy sobie z nimi radzić. I na dzisiaj będę kończyć tego vloga. Na pewno nagramy kolejnego z naszego wypadu, który właśnie rozpocznie się szukaniem naszego miejsca pobytu. I wtedy będzie też nasz grill i tak dalej, ale na ten moment wydaje mi się, że nagrałam wystarczająco i nie chcę tego vloga robić za długiego, a z naszymi poszukiwaniami no to może zająć trochę dużo czasu. Enzo nam w ogóle zasnął znowu z tyłu. Jest trochę rozgrzany, także włączyliśmy klimę, ale jest za głośna, więc jak skończę nagrywać, to znowu odkręcimy. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobała Wam się przygoda razem z nami i że będziecie chcieli więcej ich oglądać. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!